Po prostu czułam, jaka ja byłam gładziutka, nawilżona, jak skóra niemowlaka. Po prostu ja tak dotykałam i miałam takie wow. Hejka bestii! Dzisiaj porozmawiamy sobie o naszym ulubionym temacie, czyli o kosmetykach, a konkretnie opowiem Ci o kosmetykach, które ostatnio zużyłam, czy je polecam, czy raczej nie, czy warto je kupić, czy to są po prostu buble. No ale dobra, zaczynamy i zaczniemy sobie od takiego bardzo popularnego serum z Garniera z witaminą C. I to serum non-stop przewijało mi się na TikToku, bardzo dużo osób je polecało, dlatego też zdecydowałam się je kupić. No i co mogę Ci powiedzieć? Szczerze, używałam go tylko przez jakieś 2 miesiące, bo chyba w około tyle zużyłam tą buteleczkę. Czy zauważyłam jakąś znaczącą różnicę? Wydaje mi się, że nie, ale może to wynikać z tego, że trzeba je po prostu trochę dłużej stosować, a nie po prostu oczekiwać cudów po jednym opakowaniu. Dodatkowo ładnie on pachnie, więc myślę, że prędzej czy później do niego wrócę i może wtedy będę mogła dać taką bardziej pełną opinię. Ale czy kupiłabym go ponownie? Myślę, że tak. Następnie produkt numer 2 to jest taki krem z Kiehl'sa. Ja go dostałam w kalendarzu adwentowym. On się nazywa Omega Rich Cloud Cream, ponieważ jest faktycznie taki bardzo bogaty, aczkolwiek ta konsystencja nie jest jakaś mega ciężka, mega tłusta. Ja go właśnie sobie używałam na noc i na nim sobie robiłam też moje masaże twarzy. Był bardzo przyjemny, bardzo fajnie nawilżał. Tak naprawdę no coś mi w nim nie pasowało, niby fajnie nawilżał, ale ja bym się nie skusiła na ten produkt. Ja też uważam, że miał taki bardzo specyficzny, apteczny, ziołowy zapach. Wiem, że są zwolennicy takiego zapachu, ale mi to nie przypasowało. No i myślę, żebym mimo wszystko go nie kupiła ponownie. Następnie taki żel pod prysznic z Nuxe. On miał bardzo ładny zapach i naprawdę kąpanie się w nim to była istna przyjemność. I uważam, że ten zapach świetnie się sprawdzi, jeżeli też używasz na przykład olejku z Nuxe. To jest akurat seria Floral. No i na pewno połączenie tego żelu pod prysznic i tego olejku będzie świetne i będzie podbijało ten zapach i sprawiało, że będzie się dłużej utrzymywał. Myślę, że kupiłabym ten produkt ponownie. Masło do ciała, konkretnie ze starej mydlarni o zapachu słodkiego mango. Tutaj niestety jestem taka bardzo sceptyczna, ponieważ oczekiwałam od tego produktu znacznie więcej. Przede wszystkim nie nazwałabym go masłem do ciała, ponieważ konsystencji masła to totalnie to nie miało. Bo mi masło do ciała kojarzy się z taką bardzo tłustą konsystencją, którą czuć jeszcze troszkę na skórze, a to jednak bardzo szybko się wchłaniało. Ja wiem, że dla niektórych to może być zaleta, ale ja na przykład bardzo lubię konsystencję masła do ciała, ponieważ mam bardzo suchą skórę i to mi daje takie poczucie dłuższego komfortu, dłuższego nawilżenia.
Dlatego właśnie szukałam tego w tym produkcie. No a niestety to ma bardziej konsystencję po prostu zwykłego balsamu. Do tego ten zapach mango też nie powala, jest taki bardzo sztuczny. Moim zdaniem w ogóle nie czuć tutaj mango. Jeśli chodzi o nawilżenie, to myślę, że dawał radę, ale ja, jeśli chodzi o kremy do ciała, wymagam znacznie więcej, ponieważ mam skórę atopową i szukam produktów, które i ładnie pachną, i mają fajną konsystencję i dobrze nawilżają, więc jestem bardzo wymagająca, ale wiem, że takiej na przykład mniej wymagającej osobie już zdecydowanie bardziej się sprawdzi, więc tak naprawdę to zależy od Twoich oczekiwań. No, ja jestem na nie. Dalej mam taką maseczkę z kwasem hialuronowym, maseczkę nawilżającą. No, była naprawdę bardzo spoko. Ona była chyba jakaś tańsza z tego, co kojarzę. Wydaje mi się, że kosztowała mnie około 8 zł i ja ją sobie wzięłam do zamówienia na Allegro, żeby po prostu przekroczyć tą kwotę darmowej wysyłki. No i jeśli chodzi o tą maseczkę, no to fajnie mi się sprawdziła. Nie było to wiadomo nic nadzwyczajnego, ale jak na maseczkę za 8 zł, no to naprawdę fajnie nawilżyła tą cerę i myślę, że bym na spokojnie kupiła ją ponownie. Dezodorant. Tutaj mam dezodorant z Bibio i on jest o zapachu granatu i jagody goi. No i tutaj mam taką trochę love-hate relationship, bo nie mogę się zdecydować, czy bym go kupiła ponownie, czy nie. Ponieważ to jest moje trzecie opakowanie, tak, trzecie. No i tak jak na początku byłam zachwycona po prostu tym dezodorantem i świetnie mi się sprawdzał i ten zapach naprawdę niwelował zapach potu i jednocześnie właśnie nie pociłam się aż tak bardzo, no to ostatnio mam takie wrażenie, że znowu zaczynam śmierdzieć. I nie wiem, czy to wynika może z tego, że powinnam jeszcze używać na przykład jakiś antyperspirant czy coś i może wtedy po prostu ten dezodorant dałby sobie radę. Nie chcę go też skreślać, ponieważ naprawdę mi się wcześniej świetnie sprawdzał. No więc powiedzmy, że tutaj jestem tak pół na pół. Dalej mamy piankę oczyszczającą do twarzy. Jeśli mnie oglądacie, to wiecie, że to jest moja ulubiona pianka do twarzy i naprawdę lepszej nie znalazłam. A testowałam naprawdę sporo, ponieważ ja nie jestem fanką żelów do twarzy. Żele do twarzy po prostu na mojej suchej cerze dają mi takie poczucie ściągnięcia. Ja tego uczucia na maksa nie lubię, po prostu mam ochotę wtedy zedrzeć sobie skórę i oczywiście cały czas myślę o tym, żeby jak najszybciej ją nawilżyć, bo po prostu nie mogę wytrzymać, kiedy tylko na przykład wyjdę spod prysznica. Natomiast przy tej piance odczucia są totalnie inne, po niej ja nie mam takiego uczucia ściągnięcia, dlatego ona jest taka bardzo przyjemna w użyciu, bo to jest taka naprawdę pianka, pianka z prawdziwego zdarzenia, więc ona się świetnie pieni. Jest też dla skóry wrażliwej i zaczerwienionej, nie ma jakichś tutaj składników, które mogłyby właśnie podrażniać, jest taka stricte dla alergików. Moim zdaniem jest to naprawdę świetny wybór i ona jeszcze jest naprawdę w dobrej cenie, więc ja uważam, że naprawdę warto i totalnie, totalnie polecam.
Kolejny produkt to jest szampon humektantowy z SoFlow i tutaj również mam takie mieszane uczucia, ponieważ ja, jeśli chodzi o szampony, mam naprawdę ogromny, ogromny problem. I może Ty, laska, mi właśnie polecisz jakiś szampon. Jak coś, to mam włosy niskoporowate, nie jest ich też zbyt dużo, są dość cienkie, no i szybko się przetłuszczają, więc czekam tutaj na jakieś polecajki w komentarzach. I jeśli właśnie chodzi o te szampony i moją historię z szamponami, to wygląda to tak, że praktycznie żaden szampon mi się nie sprawdza. W sensie mam wrażenie, że po każdym szamponie moje włosy nie wyglądają dobrze i dość długi czas popełniałam taką zbrodnię na moich włosach, że używałam Head & Shoulders z tego względu, że to był po prostu jeden z niewielu szamponów, który nadawał moim włosom jakąś objętość, który sprawiał, że one troszkę dłużej były świeże, nie przetłuszczały się tak szybko, nie były takie oklepnięte. No ale w momencie, kiedy dowiedziałam się, że jest taki no dość szkodliwy, no to zaprzestałam korzystania z niego i zaczęłam szukać jakby innych alternatyw. Tylko że niestety żaden inny szampon mu nie dorównuje, jeśli chodzi o to, jak wyglądają moje włosy po nim. Ten na przykład był naprawdę bardzo spoko i początkowo myślałam, że mi go zastąpi, że to będzie mój taki nowy, stały szampon, ale co się okazało, jednak po jakimś czasie, kiedy ta buteleczka się kończyła, to zauważyłam, że moje włosy zaczęły wyglądać znowu gorzej i nie wiem, czy to jest tak, że te włosy jakoś się przyzwyczajają do szamponu, czy jak to jest w ogóle możliwe, że ten sam szampon po prostu na początku stosowania wygląda super, a później przy końcówce znowu coś z tymi włosami jest nie tak. Ja nie wiem, może mnie oświecisz, bo ja naprawdę nie wiem. I też przez to ciężko mi powiedzieć, czy go polecam, czy nie, bo ja mam <laughs> wrażenie, że nigdy żadnego szamponu nie polecam. Ale powiedzmy, że jestem taka 50-50. Tutaj mam kremik do rąk z Nuxe i on mi się naprawdę bardzo fajnie sprawdził, naprawdę dobrze nawilża ręce. Przy tym ma taki bardzo przyjemny, ale też delikatny zapach. Kojarzy mi się właśnie z takim typowym kremem do rąk, jeśli chodzi o zapach. No i fajnie je wygładzał, naprawdę super mi się sprawdzał. Szkoda, że właśnie miałam taką małą buteleczkę, bo na pewno bym korzystała. No i kupiłabym ponownie. I przechodzimy dzisiaj do ostatniego już kosmetyku, aczkolwiek ja mam tych kosmetyków jeszcze więcej, więc na pewno będzie druga część tego denka, bo nie chciałam po prostu, żeby ten filmik trwał 40 minut. Wolę zdecydowanie bardziej podzielić to na dwie części. Więc lecimy z tym ostatnim produktem i jest to regenerujące masło do ciała z Mokosh o zapachu drzewa sandałowego z bursztynem. Co tu mogę dużo powiedzieć? Ja ogólnie samą w sobie markę Mokosh uwielbiam. Uwielbiam ich masło do ciała i tak jak właśnie mówiłam tutaj o tym produkcie, że to jest nazwane masłem, a tak naprawdę nim nie jest, no to to ma faktycznie konsystencję masła i właśnie to jest masło do ciała.
Więc stara mydlarnia powinna brać przykład z Mokosh, <laughs> jeśli chodzi o to nazewnictwo. No ja właśnie bardzo lubię te masła do ciała od Mokosh, ale ten zapach akurat mi nie przypasował. Ja chciałam sobie go po prostu przetestować, bo już chyba większość zapachów, jeśli nie wszystkie z tej serii testowałam. No i ten był taki bardzo średni. Może jak ktoś lubi zapach drzewa sandałowego, no to owszem mu się spodoba. Ja oczekiwałam chyba czegoś innego. W sumie nie wiem, może wychodzi na to, że ja właśnie nie jestem zwolenniczką zapachu drzewa sandałowego. W sumie, jeśli bym tak miała określić, to chyba najbardziej lubię takie waniliowe zapachy, jeśli chodzi o balsamy. Tak czy inaczej, mój ulubiony zapach z serii Mokosh, z tych maseł do ciała, to jest żurawina bodajże. I trzeba przyznać, że to masło do ciała jest ultra nawilżające. Do tego stopnia, że w sumie ja go nawet nie używałam codziennie, bo po prostu było mi trochę żal. To też nie jest jakiś mega tani produkt. Powiedziałabym, że taki ze średniej półki. W sensie ze średniej. Tak naprawdę zależy, dla kogo to jest średnia półka, nie? Ale można sobie kupić balsam do ciała za 20 zł, a te z Mokosh mimo takiego mniejszego opakowania myślę, że są chyba za 60. Nie pamiętam już do końca, ale chyba coś koło tylu. No i właśnie moją atopową skórę bardzo mocno to nawilża i ja tak średnio co drugi, trzeci dzień właśnie smarowałam się wieczorem tym masłem. I fakt faktem, konsystencja właśnie niekoniecznie spodoba się każdemu, bo też nie każdy lubi masło do ciała, które jednak jest dość tłuste i te masło do ciała z Mokosh czuć jeszcze trochę na skórze. Myślę, że około 3 godzin nawet. Także jeżeli ktoś nie lubi takiego odczucia właśnie tłustości albo lepkości, no to może mu się to nie spodobać. Natomiast mi się podobało to, że właśnie mimo, że miałam taką delikatnie tłustą skórę, to ja po prostu czułam, jak ja byłam gładziutka, nawilżona, po prostu jak skóra niemowlaka. Po prostu ja tak dotykałam i miałam takie wow. Jeśli na przykład masz suchą skórę tak jak ja, to mega polecam sobie stosować go zamiennie z jakimś innym balsamem i wtedy po prostu nawilżenie gwarantowane. Dziękuję Ci bardzo za obejrzenie tego filmiku. Daj mi, kochana, znać, czy chcesz zobaczyć drugą część, bo tak jak mówiłam, mam tych kosmetyków jeszcze więcej, bo po prostu tyle mi się uzbierało. Czekam też na Twoje komentarze a propos tego, czy korzystałaś z tych produktów i jaka jest Twoja opinia, bo być może mamy tutaj przeciwne zdania. I czekam też na Twoje polecajki kosmetyczne i widzimy się w następnym filmiku. Pa, pa!